Likwidacja CBA jest jednym ze sposobów na poprawę zdolności państwa do zwalczania korupcji. Jest to jedno z rozwiązań, które jest w pełni zrozumiałe, zważywszy na to, że formuła, jaką <clears throat> działania CBA, która została przyjęta w 2006 roku i stosowana przez minione lata, okazała się nieskuteczna, nieefektywna. Działalność CBA nie spełniła pokładanych oczekiwań społecznych, ale również politycznych, zarówno w zakresie jej niezależności, efektywności, skuteczności, ale także również jeśli chodzi o kwestię zaufania społecznego. W związku z tym zastosowanie tego rozwiązania jest w pełni zrozumiałe. Problemem jest jednak to, co po likwidacji CBA. To jest ważniejsze niż to, czy tą służbę zlikwidujemy. Tylko w jaki sposób wykorzystamy potencjał osobowy, potencjał operacyjny.